Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Na pytanie, czy ryba lubi piwo, raczej wam nie odpowiem, ale mogę wam powiedzieć, że w cieście piwnym smakuje zarąbiście. Jak nie trawicie w ogóle piwa, możecie zrobić z wodą. Bierzemy się do kuchni i dymy. Dokładną ilość składników pod koniec filmu i w opisie pod filmem. Będziecie potrzebować oczywiście mąka. Musicie ją teraz przyprawić pieprzem i solą. Rozwiertać dokładnie. Warto posmakować, czy czegoś nie dodać. Jeszcze raz rozwiertać. Mieszanka gotowa. Dolewamy teraz piwo. To też musimy fajnie rozwierlać, co by nie było grudek. Ciasto jest teraz jeszcze gęste, ale przyjdzie jeszcze pora składników. Oddzielamy teraz żółtka od białek. Białko będziemy jeszcze potrzebować, żółtka wciepujemy do ciasta. Ciasto zaś rozmieszamy, a niech się ta mąka pije, ta wilgoć i piwo. Ta się ma dobrze. Dzisiaj do rybki zrobimy się sałatka z selera, ale oczywiście możecie ją zjeść z innymi składnikami. Ryba tniemy teraz na kąski, a to z kuli tego, że będziemy mogli ją jeść palcami. Paluchami lepiej smakuje. Możecie się zrobić taki finger food, jak mówią nasze przyjaciele z oceanu, albo jak najzwyklej podać na talerzu. Ja niestety musiał korzystać z filetów mrożonych, przez to puszczają one jeszcze trochę wody i muszę się pomóc ręcznikiem papierowym, ale myślę, że jak będą świeże, nie będziecie musieli tego robić. Masło rozpuszczamy teraz najlepiej na jakimś tygliku. Ja to zrobił w mikrofalówie. Mieszamy teraz dokładnie ze ciastem.
Bierzemy się za białko i ubijamy je na sztywno piana. O pierunie, prawie bych zapomniał. Bardzo ważną informację mam do wszystkich tych, co nie rozumieją języka śląskiego. Staram się ostatnie filmy opisywać w podtytułach w języku polskim, także jak nie rozumicie, załączcie się podtytuły i to, co nie rozumicie, możecie się po prostu przeczytać. Jak już białka mamy fest ubite, możemy dodać je teraz do ciasta. Róbcie to delikatnie, co by nie wytrącić tych luftblazów z tego białka, żeby ciasto było puszyste. Jak już my się wszystko przyrychtowali, w gorku możemy rozgrzewać teraz olej. Ja drewnianym warzechą sprawdzę, czy olej już jest gorący. Jak się robią bańki, już jest tak daleko i możemy wciepać wcześniej w cieście okąpaną ryba. Nie róbcie tego plastikową warzechą, gwarantuję, że nie wyjdzie. Ryba w trakcie smażenia, obracamy parę razy i smażymy na taki złoto-brązowawy kolor. Gotową ryba układamy teraz na papierowym ręczniku, co by odsączyć nadmiar fetu. Teraz bonusowo wam pokażę sałatka, jaką żech zrobił do tej ryby. Będziecie potrzebować seler, orzechy włoskie, pietruszka, majonez i jogurt grecki. Oczywiście sałatka robicie przed rybą, co by podać ryba na gorąco, a nie dopiero teraz po smażeniu. Dołek jogurt, dodaję teraz majonez. Będziemy potrzebować pora pomarańczy, golden pora, bo nie wiem, jakie macie wielkie, jakie macie soczyste. Pomarańcze przecinamy na pół i wyciskamy na wyciskarce.
Soku do tej sałatki będziecie potrzebować koło ćwierć szklanki. Reszta możecie w nagroda się wypić. Za pracowitość. Na tarce tremy teraz seler. Możecie dodać do niego troszkę soku z cytryny, co by wam się nie zrobił za gibko szary. Z pietruszki obrywamy teraz listki. Liście pietruchy po kubańsku zawijamy w cygaro. Teraz musimy wszystko jedno drobno poszatkować. Pietrucha dociepujemy teraz do sałatki. Bierzemy się za orzechy włoskie. A mnie tak jakoś smutno, a wiecie czemu, nie? Ci, co oglądają moje filmy na bieżąco, wiedzą. W tym filmie nie ma czosnku. Orzechy tniemy na drobne kąski. Wciepujemy do sałatki. Dolewamy teraz olej. Dokładamy nasz jogurt i majonez. Dolewamy teraz sok ze pomarańczy. Wszystko musimy przyprawić teraz pieprzem i solą. Sałatka musicie się teraz dobrze wymieszać. Także godo zróbcie się ją dużo wcześniej przed rybą, co by się smaki dobrze przegryzły. Tak wygląda danie na talerzu. I na ryba zrobił się jeszcze taki sos tatarski z ogórków kiszonych, kaparów, cebuli i majonezu, soli i pieprzu oczywiście, ale to nie jest żaden mus. W związku z istniejącymi sytuacjami cały czas że życzę wam dużo zdrowia. Dzisiaj wam życzę dużo pokoju. Tu macie lista składników. Jak wam się podobało, palec w górę, subskrypcja i do następnego razu.